A strony, o których Pan mówi, D N S-y kierują na nasze serwery, na tą, na tą, na tą właśnie usługę hostingową. Więc są dwa wyjścia, tak? Albo po prostu, nie wiem, jeśli chciałby Pan kontynuować tą usługę u nas, no to można ją opłacić. Ewentualnie jeśli nie, no to u obecnego usługodawcy, u obecnego rejestratora domen trzeba po prostu zmienić
Ha! I znowu się rozłączyło, nie? Nie, no po prostu masakra. Jak to można w ogóle z nimi działać? Że trzeba coś zgłosić. Wszystko nagrywają i ja mam jeszcze gdzieś...
Witamy w firmie Kylos. W trosce o najwyższą jakość wykonywanych usług informujemy, że Państwa rozmowa będzie nagrywana.
Masakra.
Proszę poczekać na zgłoszenie się konsultanta.
No nagrywamy.
Niestety obecnie ten dział jest nieczynny. Prosimy o wysłanie zgłoszenia przez panel klienta.
<laughs> No nie. Nie, no masakra.
Możesz też zostawić nam wiadomość po usłyszeniu sygnału.
Podobna sytuacja była za pierwszym razem. Się rozłączyło, ja byłem trzeci w kolejce.
Zostaw wiadomość po sygnale. Przepraszamy, ale skrzynka tego użytkownika jest pełna.
To samo było. Było to samo, nie? Po prostu mam ich dosyć, nie? Co za po prostu wyżeralnia. No masakra. Jak oni w ogóle tak mogą coś takiego... Yy, nie wiem. Normalnie inna firma to by ich pozwała gdzieś, nie wiem, do sądu, do prokuratury. To już jest chyba po prostu aż niemiłe, nie?